Można powiedzieć, polemizuję też z, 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 można powiedzieć, z niektórymi postulatami demokracji bezpośredniej. U mnie to się nazywa w programie konsultacje społeczne. Czyli żeby mieszkaniec Krakowa, bo schodzimy tutaj do samorządu, mógł nie raz na cztery lata decydować przy urnach wyborczych, kogo wybiera, a żeby mógł, mógł go kontrolować na bieżąco. I od tego są konsultacje społeczne. W kwestiach ważnych dla danego obszaru powinniśmy te konsultacje przedstawić w formie referendum. Ale musimy też tutaj uważać na, na pewną zależność. To referendum musi być niezależne od władz, bo absolutnie nie zgadzam się z postulatem bezprogowego referendum i tłumaczyłem to już wielokrotnie na, na, największym nawet zwolennikom demokracji bezpośredniej. Jeżeli wprowadzimy referendum bezprogowe, a wiemy, jaka jest aktywność społeczna, co pokazały wybory do rad dzielnicowych, to drogą manipulacji władza może zmanipulować każde bezprogowe referendum. Dlatego referenda jak najbardziej tak, ale tylko w tych najważniejszych, najbardziej zasadniczych rzeczach. Nie da się sprawować władzy poprzez referenda, które będziemy, załóżmy, jeżeli władza wykonawcza, czy w tym przypadku samorządowa, będzie podejmowała dziesiątki, jak nie setki decyzji w ciągu miesiąca, czy nawet w ciągu tygodnia. No nie da się po prostu, nawet wykorzystując e-głosowanie, nie da się po prostu rządzić przez referenda i stąd jest moja tutaj kontra do tej kwestii, aczkolwiek uważam, że, że demokracja bezpośrednia